Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę za level ósmy yy, tutaj oczywiście yy, tego yy, pojazd, yy, znaczy nie pojazd, tylko Jezu, teksturkę. <clears throat> A, o, o. Więc się częściowo mi tutaj zbugowała ta druga część teksturki, na tą ładniejszą. Nowa teksturka, ale taką powinna się dodać, to jest bardzo ładna akurat teksturka. Fajnie się zbugowało, ale dobra. Ale to nie jest teraz najważniejsze, dlatego że pokazuję wam teksturkę za ósmy level. Więc y, teksturki wchodzimy. Jeżdżamy sobie w dół i nie interesuje nas limitowane, tylko sezonowe. To jest ta oto teksturka. Sezon dwudziesty piąty level ósmy. Pyk, Security Core też sobie ustawię. Jak się tak się prezentuje, bardzo ładna teksturka. Nie wiem jak wam, ale mi się bardzo podoba. Będę z niej na pewno korzystać. Nawet chyba nawet na tym koncie, chociaż tutaj bardziej by mi czerwony pasował lub fioletowy do te, takiego czarno-czerwonego skina, ale no może być, nie jest tak źle. Bo jak tam widziałem, nie ma wyboru kolorów, co nie? Daj tylko tą niebieską wersję. No daj tylko tą niebieską niestety. Ajajaj, szkoda. Ale dobra. A jak widzicie, tak oto się prezentuje ta tekstureczka. Um, ona jest mega ładna. Pikselowa to jest naprawdę jedyna rzecz udana oprócz samochodu w tym po prostu sezonie. Jest jedyna udana po prostu rzecz. Ja się aż nawet zmodyfikuję autko, żeby ładnie to wyglądało. Ja się tutaj zmodyfikuję. Chwileczkę. Kolor kół. Kurde, troszkę taki... O, ten taki by był przypasowany nawet. Chociaż może jeszcze lepszy znajdę. Ten odpada.
Ten na pewno nie. Nie no, jakiś kurde niebieski, to nie jest za jasny. Purple będzie ładnie nie wyglądać. I jeszcze tutaj ten kolor by się przydało zmienić i wnętrze. To chcę akurat mieć czarne. Szczegółowe wnętrze. O. Taki czy też polarny? Hmm. O! Nie, za ciemne. Myślę, że tam zwykły niebieski będzie najładniej. I kolor reflektorów. Więc to jest, nie jest trochę za przesadzony. Ten na pewno nie. Ten, no, ten będzie ładnie. No i tak się prezentuje bardzo ładnie sa- samochodzik. Tylko drifcik trzeba zmienić. I będzie wszystko. Gdzie to jest drift? O, idealnie pasuje. No jak widzicie, tak się ładnie prezentuje autko. Tak się w środku tutaj pięknie prezentuje. Więc to, więc to na tyle w tym odcinku. Bardzo ładna teksturka, polecam ją zdobyć. Nawet jeśli nie chcecie auta, bo naprawdę to jest jedna z ładniejszych teksturek w jailbreaku. A jak na razie, kończycie, subskrybujcie, łapkujcie. Na razie i cześć. Bye.